Cześć, spędzamy poranek na tatrzańskich szlakach. Jesteśmy konkretnie w Dolinie Małej Łąki. Wyruszyliśmy z miejsca o nazwie Gronik, a naszym pierwszym celem jest Wielka Polana Małołącka. Myślę, że mniej więcej godzinę dzieli nas od tego celu. Jest to całkiem widokowe miejsce z ładną panoramą Czerwonych Wierchów, gdzieś tam też pokazuje się Giewont. No a na miejscu zobaczymy, co dalej i jak ten poranek się rozwinie.
People say that I'm on my way. People say I should stay that way. People say, people say, people say that before it's gone.
Dotarliśmy na Wielką Polanę Małołącką i co tu dużo mówić, jest naprawdę pięknie. Zrobimy sobie tutaj krótką przerwę, pokażę Wam na klipach, jak to otoczenie wygląda. Nie uwierzycie, ale jesteśmy tutaj kompletnie sami, mimo że nie wyszliśmy jakoś specjalnie wcześnie. Naprawdę nie ma nikogo, mamy to miejsce tylko dla siebie. No a później zdecydujemy, co dalej. Pewnie ruszymy w stronę Przełęczy Kondrackiej. Czeka nas pewnie kolejne 2 godziny marszu, niestety już pod górkę. A później zdecydujemy, czy odbijemy w prawo na Kopę Kondracką, czy może na lewo, na Giewont.
It was always on fire, our house, our dreams. We were dancing on a wire, reckless it seems. We found holes in these walls, we liked what we saw. Seems so strong until it falls, the final straw. Oh, I never felt like this before. Oh, when I was trapped, you showed an open
Wreszcie wydostaliśmy się ponad granicę lasu, chociaż nie powiem, ten odcinek prowadzący między drzewami wcale nie był jakiś mocno uciążliwy. Jak to w górach, trzeba było iść pod górę. Jedyne, co trzeba było zwrócić uwagę, to te śliskie, wypolerowane tysiącem kroków kamienie. Może kojarzycie te o granatowym zabarwieniu. A to wszystko po to, żeby nie wrócić z wycieczki z mniejszą ilością zębów niż ją zaczynaliście. Wreszcie mamy już ciekawe widoki. Przejrzystość jest świetna, bo widać m.in. Beskid Żywiecki w oddali z Babią Górą na czele. No i oczywiście pokazał się krzyż na Giewoncie, więc jest to jakiś tam punkt orientacyjny. Ruszamy na przełęcz i zobaczymy, co dalej. Ostatni fragment podejścia na przełęcz prowadzi wzdłuż takiego żlebu. Nic, czego wcześniej byście nie widzieli w górach, czyli podejście po kamieniach. Na przełęczy zdecydowaliśmy, że jednak odpuścimy sobie ten pomysł z wschodzeniem na Giewont. Wyszliśmy dosyć późno, tam już zdążyła się utworzyć kolejka. A równie ciekawym celem jest Kopa Kondracka i to tam właśnie zmierzamy.
No i zameldowaliśmy się na szczycie Kopy Kondrackiej, czyli na najniższym wzniesieniu w masywie Czerwonych Wierchów, co wcale nie oznacza, że jest to szczyt jakiejś gorszej kategorii. Kopa Kondracka nieznacznie przekracza 2000 metrów nad poziomem morza, więc można się pochwalić zdobyciem dwutysięcznika. Widoki należą naprawdę do rozległych. Widać nie tylko dalszą część Czerwonych Wierchów, zwłaszcza ścieżkę prowadzącą na Małołączniak, ale przede wszystkim świetnie prezentuje się panorama Tatr Wysokich. Oczywiście zrobimy sobie teraz krótką przerwę, nacieszymy oczy widokami. Zastanawialiśmy się, jak dalej potoczy się ta nasza wycieczka. Zdecydowaliśmy ostatecznie, że będziemy schodzić do miejsca startu, czyli do Gronika, ale zamiast podążać z powrotem żółtym szlakiem, którym podchodziliśmy, wybierzemy szlak czerwony, który w bardzo ciekawy sposób trawersuje zbocza Giewontu. Nasza dzisiejsza wycieczka powoli dobiega końca. Zeszliśmy ze szczytu w kierunku Przełęczy Kondrackiej i tak jak wspominałem, zamiast schodzić bezpośrednio szlakiem żółtym w kierunku Doliny Małej Łąki, wybraliśmy się w kierunku Wyżniej Kondrackiej Przełęczy. Mówiąc wprost, podeszliśmy kawałek w stronę Giewontu. Tam wybraliśmy oznaczenia czerwone, schodząc takim ciekawym trawersem niżej. Docelowo ten szlak prowadzi do Doliny Strążyskiej, ale my mniej więcej w połowie odbijemy na oznaczenia czarne i tam połączymy się ze szlakiem, którym dzisiaj podchodziliśmy.
Kończąc naszą wycieczkę w Groniku. Mapy wskazują, że na pokonanie takiej pętelki trzeba będzie przeznaczyć około 7 godzin, może troszkę więcej. I mniej więcej w takim tempie pokonujemy tę trasę. Oczywiście nie szczędzimy sobie przerw na zdjęcia, jakieś krótkie klipy, więc myślę, że całość zamknie się w około 8 godzinach. W tym czasie trzeba pokonać nieco ponad 1000 metrów przewyższeń, co nie jest jakąś wartością wielką, zwłaszcza jak na Tatry, natomiast wymaga już pewnie odrobiny kondycji. Przed nami już tylko wizja zejścia. Nie będziemy się spieszyć, bo dzień dzisiejszy jest naprawdę piękny. Jeżeli Wam się podobało, zachęcam oczywiście do subskrybowania kanału. Do zobaczenia. Cześć!
We found holes in these walls. We liked what we saw. Seems so strong until it falls. The final straw. Oh, I never felt like this before. Oh, when I was trapped, you showed an open door. Living in a dark, clouded haze, we danced, we fought. We were bound to make mistakes, real love, we thought. But it was always on fire, our house, our dreams. We were dancing on a wire, reckless it seems. I never felt like this before.